Z tej strony oczywiście G R Marchocice. Chciałbym Was serdecznie na odcinek zaprosić. Yy, widzicie tutaj moją kolekcję, ona cały czas yy, po prostu się zwiększa. Dzisiaj doszła sieczkarnia kla-, z klasa. Także, także widzicie, maluszek, ma, yy, auto też będą, ale to jeszcze trochę, bo teraz są inne cele nad głowie. Także widzicie, traktorki, John Deere, Bulldog C trzysta czterdzieści pięć Ursus, Massey Ferguson ten starszy, Deutz-Fahr, Claas, Fendt, Fendt, Valtra, New Holland i masy nowego typu. Tutaj przyczepki jeszcze mam, no i te, te, takie, takie ska-, takie rzeczy zbieram. Yy, zawsze jak coś jest w sklepie, to kupuję i sobie na półkę odkładam. Także widzicie, widzowie, te kolekcja się cały czas zwiększa. Także widzicie, je, jest trochę tego. Także łapkujcie, subskrybujcie kanał. To by było na tyle. Zobaczymy, co będzie, bo będzie może z uprawy film na moim kanale. Może w sobotę się uda uprawić, to by było naprawdę dobrze. Także no, łapkujcie, subskrybujcie kanał. Ja się oczywiście z wami żegnam. To by było na tyle, także trzymajcie się, do zobaczenia.